Cześć, witam Was, a to jest recenzja oczami Laika z gry Dead Island 2. Zapraszam do oglądania. Od czasu, kiedy Techland 12 lat temu pokazał pierwszy zwiastun Dead Island, który finalnie w roku 2011 okazał się strzałem w dziesiątkę i sukcesem na skalę światową, trzeba sobie powiedzieć szczerze, że druga odsłona serii już nie miała tak z górki. Gra borykała się z wieloma problemami podczas dziewięcioletniej produkcji, a to dwukrotna zmiana dewelopera, a to opóźnienia, których nie było widać końca. Finalnie, kiedy w roku 2019 stery nad produkcją przejęło studio Dumpster, zapłonęła iskierka nadziei, że Dead Island 2 może ujrzeć światło dzienne. Od premiery drugiej odsłony minęło trochę czasu, a my możemy się cieszyć tytułem, ale zanim do tego przejdziemy, sprawdźmy, jak to wyszło.
Shadows on the walls, underneath concrete.
Jak to bywa w produkcjach tego typu, w grze zostajemy przeniesieni do słonecznego Los Angeles w samo epicentrum apokalipsy zombie. Nasz bohater stara się wydostać z całego tego syfu samolotem, jednak wszystko wymyka się spod kontroli, kiedy okazuje się, że na pokładzie znajduje się zainfekowany osobnik.
More command the light, 'cause you gotta stay alive. Or run and burn to survive. If you gotta choose to live or die, choose to stay alive.
Samolot rozbija się, nasz bohater przeżywa i odnajduje grupkę ocalałych.
Climbing up the wall.
Wydawałoby się, że w całym tym nieszczęściu nic gorszego już nas nie może spotkać, nic mylnego, zostajemy ugryzieni, gdzie finalnie okazuje się, że mamy nadludzką odporność na wirusa zombie. Od tego momentu zaczyna się nasza walka o przetrwanie na zainfekowanych terenach pełnych zombie. Jedyną iskierką nadziei jest to, że nasza krew może uratować całe społeczeństwo.
'Cause you gotta stay alive. Run and burn.
W głównej mierze system walki opiera się na broni białej. Podczas eksplorowania świata możemy natknąć się na wiele przedmiotów nadających się doskonale do tego zadania. Do dyspozycji mamy szybkie ataki zadające mniejsze obrażenia oraz mocne, których siła zależy od czasu naładowania. Obydwa typy ataku zużywają nam staminę. Osobiście nie doświadczyłem sytuacji, w której ilość naszej energii byłaby niewystarczająca, być może to się zmieni wraz z postępem w grze.
Walk into the wire. When you're inside, try to stay alive. Gotta get out. Walk into the wild to survive.
Wraz z czasem nasza broń ulega zniszczeniu i aby ją naprawić, musimy zużyć surowce. Jednak nie musimy zbytnio się o to martwić, ponieważ mamy ich cały czas pod dostatkiem.
Run and burn to survive. If
Każdy rodzaj broni możemy modyfikować i dodawać do nich dodatkowe właściwości, takie jak ogień czy też porażenie prądem. Dzięki tym zabiegom broń podczas walki zyskuje możliwość nakładania statusów na wrogów.
you gotta choose to live or die.
Wraz z postępem w fabule zdobywamy broń palną, która zdecydowanie ułatwia rozgrywkę i okazuje się, że grupki zombie nie są już takie straszne. Ale żeby nie było tak kolorowo, trzeba wspomnieć o problemach, które napotkałem podczas rozgrywki, a w konkretach chodzi tutaj o implementację FSR, ale zanim do tego przejdziemy, musimy sobie powiedzieć, czym właściwie jest FSR. Fidelity FX Super Resolution to nic innego jak odpowiedź AMD na DLSS. Jest to technologia, która pozwala uzyskać lepszą płynność rozgrywki, wykorzystując skalowanie obrazu. Technika ta działa zarówno na kartach graficznych czerwonych, jak i również zielonych.
Ale do sedna. Podczas gdy miałem włączone FSR, prawie każda próba wejścia do ekwipunku, czy też skorzystania z stołu warsztatowego kończyła się wywaleniem gry do pulpitu. Dumpster Studio, no tak chyba nie do końca to powinno wyglądać.
Light, 'cause you gotta
Także nie wiem, czy to jest mój odosobniony przypadek, czy dotknął on szerszego grona graczy, ale uważam, że warto wspomnieć o tym, że taka sytuacja miała miejsce i może przysporzyć problemów na słabszych maszynach.
stay alive.
W mojej kilkugodzinnej przygodzie z Dead Island 2 napotkałem jeden istotny błąd, który rzucił mi się od razu w oczy, a mianowicie podczas wykonywania zadania fabularnego You Know w stronę przyjaciółki nie mogłem odnaleźć karty magnetycznej.
Switch, time to destroy.
Wydaje się, że zwiedziłem całą okolicę, a karty magnetycznej jak nie było, tak dalej nie ma. Na szczęście cofnięcie się do poprzedniego zapisu gry spowodowało, że karta wypadła z przeciwnika. W mojej ocenie może to być spowodowane tym, że deweloper założył, że będziemy walczyć na konkretnym obszarze z przeciwnikami, o czym mogłoby świadczyć wejście w samą mapę i zaznaczony teren na czerwono.
Stay alive. Stay alive. Walk into the wild, wander into dark. Walk into the wild when
Gra Dead Island 2 to solidna produkcja z dobrą optymalizacją, a co najważniejsze, nie stara się ona naśladować swojego głównego konkurenta, który w mojej ocenie jest Dying Light. Na sam koniec chciałbym wam zadać pytanie odnośnie recenzji, w jakich warunkach powinny być one przeprowadzane. Do meritum. Czy profesjonalni recenzenci powinni sięgać po tytuł na konsolach, czy raczej skupić się na sprawdzaniu tytułu na komputerze PC? Jak dobrze wiemy, PC PC-towi nierówny i na każdym sprzęcie konkretny tytuł może działać inaczej. A z drugiej strony mamy konsole, których specyfikacja sprzętowa u każdego gracza jest taka sama. Jakie jest wasze zdanie na ten temat? Dzięki, że dotrwaliście do samego końca z moim biadoleniem. Do zobaczenia.
stay alive, stay alive, stay alive.